Dla kogo berneński pies pasterski będzie najlepszym wyborem? Będzie najlepszym wyborem, jeśli chodzi o rasę psów. Oczywiście, niestety, jak zawsze zaczniemy od tych troszkę bardziej negatywnych stron tej rasy. Pierwsza sprawa jest taka, że te psy niestety nie żyją bardzo długo. 8-9 lat to jest taki średni wiek i naprawdę rzadko można spotkać przedstawiciela tej rasy, który żyje znacznie dłużej. Niestety inne rasy potrafią żyć kilka, kilkanaście lat więcej. Kolejnym takim ograniczeniem, jeśli chodzi o wybór tej rasy, jest to, że osoba, która chciałaby mieć tego psa, musi sobie zdawać sprawę, że jest to pies dosyć duży. Wiąże się za tym to, że musimy go odpowiednio wychować. Chcemy iść z nim na smyczy, szczeniaka utrzymamy, niestety tego dorosłego, dużego to już jest coś niewiarygodnego, jaki potrafi być silny. A także to, że duży pies jednak musi zjeść. Oczywiście nie zje 10 razy więcej niż mały pies, ale troszkę dobrego pokarmu musi zjeść. Berneński pies pasterski to też piękny wygląd, piękna sierść, o którą należy dbać. Zwłaszcza że ten pies lubi sobie biegać po lesie, po innych miejscach i w tej sierści przynieść troszkę niespodzianek, takich jak liści, trawa do naszego domu. Ostatnią właściwie takim, można powiedzieć, negatywem tej rasy jest to, że jak każda rasa wymaga ruchu. Przynajmniej raz dziennie dosyć długi spacer. Krótsze spacery 2-3 razy dziennie. Przejdźmy jednak, dla kogo ta rasa? Dla każdego, kto lubi ładne, spokojne, wesołe psy. Są to psy dosyć łatwe w wychowaniu, w tresurze, bardzo inteligentne, przywiązujące się do właściciela. I musimy pamiętać, że chcemy tego psa, to jednak powinniśmy mu zapewnić kontakt z człowiekiem. Te psy uwielbiają przebywać z właścicielem. Dłuższa samotność, nawet te 7, 8, 9 godzin samotności, to niestety dla niego bardzo dużo. A nawet jeśli mamy warunki, duży ogród, dużo miejsca, to ten pies poleży tam, pośpi i ta ilość aktywności jednak będzie mu nadal potrzebna. Dalej powinniśmy tego psa pospacerować z nim, pochodzić z nim. Kolejna sprawa, chcemy mieć psa, właśnie jak wspomniałem, towarzysza, psa, który może z nami współpracować, pracować, jakieś psie zabawy, jakieś zadania przed nim, czy to fizyczna aktywność, czy to też aktywność umysłowa. Ten pies świetnie się w tym sprawdzi, świetnie się z nami dogada. Bardzo ważne jest też to, że berneńskie psy pasterskie, te berneńczyki, świetnie dogadują się z dziećmi i potrafią być w ich stosunku bardzo delikatne, bardzo uważne i ostrożne. To jest duży pies, nawet przez przypadek niektóre o wiele mniejsze rasy potrafią potrącić to dziecko, a berneńczyk świetnie się w tym sprawdzi i nie doprowadzi do sytuacji, że staranuje małe dziecko. Więc chcesz psa wesołego, bardzo inteligentnego, który chce ci towarzyszyć właściwie przez cały dzień, ale nie będzie natrętny. Masz czas, żeby się z nim pobawić, wyprowadzić go na spacer, wyczesać mu sierść. Berneńczyk będzie świetnym wyborem. Pamiętajmy tylko, że należy być konsekwentnym, jak z każdym psem w czasie wychowania. Troszkę należy tej wiedzy posiadać, czy to, jeśli to jest pierwszy pies, to jednak poczytajmy, popytajmy tak, żeby tego psa odpowiednio wychować. To jest pies duży i chociaż nie jest jakimś psem agresywnym, nie będzie psem świetnym stróżem, to jednak to utrzymanie go na tej smyczy, kiedy inny pies będzie w pobliżu, może niekiedy nastręczać problemów. Ale to wychowanie nie jest bardzo skomplikowane. Pamiętajmy też, że żywienie, pielęgnacja, opieka weterynaryjna też kosztuje. Dobre karmy, dobre suplementy prozdrowotne mogą nawet wynieść 250, 300, 350 zł miesięcznie kosztu, jeśli chodzi o tego psa. Pamiętajmy też o tym, że ta opieka weterynaryjna to nie jest, można powiedzieć, pies bezobsługowy. One żyją krótko, ponieważ gnębią je niektóre choroby. Masz czas, żeby co jakiś czas iść do weterynarza, sprawdzać jego stan zdrowia. Bardzo dobrze będzie żył dłużej, będzie żył zdrowiej. Więc dla kogo ten pies? Komu go warto poradzić? Jeśli tylko masz czas i jesteś w stanie zapewnić mu tą aktywność i odpowiednie jedzenie i pielęgnację, jak najbardziej. Będziesz bardzo, bardzo mocno zadowolony z Berneńczyka. Mało osób, właściwie nie znam osoby, a znam kilka osób, które te Berneńczyki ma i to nie są ich pierwsi przedstawiciele tej rasy, tylko już jest to drugi, trzeci Berneńczyk. Nie znam osoby, która by nie była zadowolona z tej rasy. To, że ktoś kupuje kolejnego przedstawiciela tej rasy, bardzo dobrze o tej rasie świadczy i naprawdę warto kupić tą rasę, tylko niestety te 8-9 lat, które żyją te psy, no to jest naprawdę krótki, krótki czas. Inne rasy żyją naprawdę 5-6 lat dłużej. No ale niestety każda rasa ma jakieś wady. Więc chcesz kupić Berneńczyka, spełniasz te warunki, będzie dla ciebie jak najbardziej godne polecenia. Dziękuję za uwagę, dziękuję za oceny, za komentarze. Zasubskrybuj, oceń, spójrz na inne materiały, wpadnij na moje portale społecznościowe, na inne kanały. Wszystkie linki znajdują się w opisie filmu. Dziękuję za uwagę.